Rabbit Ranch, Rabbit Ranch, <clears throat> bo tutaj jest tyle rabbitów, czyli Volkswagenów Golfów pierwszej generacji, bo tak on się nazywa. Stara stacja benzynowa. Są nawet króliki prawdziwe w klatce. Ciekawy ten Ford, czy też pół tego Forda. Nie wiadomo, co z drugą połówką się stało. No i różowy słoń. Antyki. Panie prezydencie, co słychać u pana? Nie nudzi się panu tak stać od rana do wieczora? Troszkę panu już farba podpadała. Trzeba by troszkę zadbać o wygląd. Marilyn. Podwiało jej troszkę sukienki. 1905 roku. Nie wolno jeść w środku. Idziemy w sklep z antykami, czyli można powiedzieć szwarc, mydło i powidła. $220 stary zegar. Attitude Adjuster. Mickey Mouse telefon. O, te lampy ładne, te lampy ładne. I $75? To nie tak drogo. To nie tak drogo wcale. Kryształy. $8. $9. Nie, to $13. Taki koszyczek kryształowy. $13. Co mała? Pójdziesz ze mną? Powiedz, kochanie, ile bierzesz? Mogę ci tu zajrzeć za dekolt nawet, co? Wychodzimy, tylko nic nie mów mojej żonie przypadkiem, dobra? Aj, Blues Brothers mamy. Mamy Blues Brothers i Elvisa. Ostatnia atrakcja w Illinois. Stary most na Mississippi.
Tędy teraz autostrada obok przejeżdża, a kiedyś to był ostatni moment w Illinois i przejeżdżamy do Missouri. Wjeżdżać tu nie można, ale można przejść się po tym moście, więc idziemy na butach, zobaczymy, jak daleko nam się uda. Most ma swoją nazwę ze względu na te kamienie tutaj, bo tutaj są jakieś właśnie takie, jak to się mówi na to, że chyba kanał, którym statki płyną, jest gdzie indziej, bo tutaj za bardzo się nie da przepłynąć. Kurde, ale mam stracha. Z moim lękiem wysokości, w ogóle jest dość niski poziom wody chyba sądząc, patrząc na brzegu. Tam jest nowy most na 270, a tutaj jest stary most i tędy się, tym mostem szła droga 66 właśnie. Mississippi jest chyba spławną rzeką na tej wysokości, ale pewnie mają tu jakiś bypass, że tak powiem. Czy tu już jest Missouri po drugiej stronie, czy to ciągle jest jeszcze Illinois? Nie wiem. Tak czy inaczej jest to, dalej nie idę. Jest to koniec wycieczki po tym moście i trzeba wracać. Jeszcze może podjedziemy sobie zobaczyć z zewnątrz, jak ten most wygląda, na przykład na tamten park. Tak to wygląda o zachodzie słońca. Stary most na drodze 66. Tutaj te skały, dzięki którym ten most ma swoją nazwę. Bridge of Chain of Rocks. No to zapominam co chwilę. No i oczywiście tam też ktoś gra mocną, głośną muzykę, bo ludzie tacy są, że muszą się uszczęśliwiać i wszystkich innych. Nawet takich, którzy takiej muzyki nie lubią. Mighty Mississippi River.
A teraz jesteśmy na moście, na którym możemy się dostać do Missouri. Niewiele ten most się różni od tamtego. Jest to jeden z wielu mostów między Stanami, ale nie jest to interstate droga żadna. Tego tu nie widać. Środa, 13 września, pierwsza noc w Missouri, w Missouri. Jesteśmy na południe od St. Louis. Taki znaleźliśmy parking w jakimś parku i całą noc tu byłem sam po prostu. Piękna polanka, piękne niebieskie niebo, widok na satelitę niczym nieograniczony, więc generalnie rzecz biorąc idealna, idealna miejscóweczka do spania. Słoneczko wschodzi gdzieś tam właśnie za lasem, a my idziemy na poranny spacerek. Opuszczamy tą miejscóweczkę. Policja tu była w nocy, Park Ranger. Powiedział nam, że tu nie wolno stać. Zostaliśmy pouczeni, więc już tutaj nie wrócimy w nocy. Jedziemy do muzeum. Jesteśmy w Muzeum Transportu.
Head southeast on Barrett Station Road toward Ozark Drive. Your destination is on the right.
Witajcie w National Museum of Transportation, St. Louis, Missouri. Tutaj mamy ciekawy pociąg, ciekawą lokomotywę. Ma taki niesamowity kształt z lat 50.
Ciekawe też, czy tam można coś wejść, zobaczyć. General Motors zbudował tą lokomotywę jako testową, chcieli je sprzedać, no ale się okazało, że linie kolejowe, które ją testowały, stwierdziły, że to jest piece of crap, że to się nie nadaje. Przy dużych prędkościach się mało stabilnie zachowywała. Przyczepki to były tylko trochę poszerzone autobusy General Motors, więc też nie nadawały się za bardzo, nie było zbyt komfortowe. Więc tylko te demonstracyjne, te próbne modele. A, tylko jedne drzwi są. Tylko te próbne modele były zakupione, no ale niecałe 10 lat jeździły i poszły na bocznicę. I się skończyło. Oczywiście to wygląda jak stary autobus. Wygląda to jak stary autobus. Nie można tam wejść do środka. Niestety, ale można kamerkę wsadzić i popatrzeć. Chyba że ją upuszczę. Upuszczę ją i będzie problem. A to też wygląda na jakiś szynobus, na stary autobus z kołami. Jezus, czekajcie, co tutaj jest napisane. Motorbus, Motorbus, Missouri Pacific Railroad w 1947 roku. 6 takich pojazdów było zbudowanych przez Fageola i jeździły w okolicach Houston, Texas w latach 40. do wczesnych lat 60. Walce drogowe. Fajny mechanizm kierowania takim łańcuchem. 21 roku, z 28 roku i z około 20 roku. Te trzy pojazdy, czyli stulatki, stulatki. Ten parowy, ten już spalinowy.
A to jest kabus, czyli ostatni wagon pociągu. Jeszcze w latach 80. To nie jest mniej więcej z 50 roku, ale jeszcze w latach 80. każdy pociąg kończył się takim wagonem, na którym był jeszcze ktoś z obsługi pociągu, który sprawdzał, czy wszystko bez problemu pojechało. I to taki kabus jest odnowiony. Ktoś go kupił prywatnie i odnawiał, utrzymywał w dobrym stanie, aż no potem przekazał do muzeum. Więc jest tutaj piecyk, żeby było ciepło, tu mogło być biuro załogi pociągu. Ja nie wiem, jak gdzieś daleko jechali, utknęli na bocznicy. Nie wiem, jak to w kolejach, na kolei bywało, ale kibelek był oczywiście. I tu można było wyjść na górę i obserwować. Aha, nie wolno wychodzić. Obserwować drogę, czy pociąg, czy wszystko jest ok w czasie naszego przejazdu. Nawet lodóweczka była. Podejrzewam, że może taka, że trzeba było lodu wsypać po prostu, no ale lodówka jest, łącznie z otwieraczem do butelek. W bardzo ładnym stanie ten kabus, bo to wiele ich się spotyka takich już mocno podniszczonych, bo nikomu się nie chce dbać o to, a ten jest ładnie odrestaurowany. Więc zwiedzamy muzeum. Tutaj mamy jakiś tramwajek z 1870 Mule Car. Aha, to muły go ciągły, czyli kuń z osłem wymieszany. Natomiast tutaj jest bryczka omnibus, czyli autobusik przez konia ciągnięty, a tu taki sam marki Buick. No, takiego Buicka to jeszcze nie widziałem. Z 1910 roku. Dwucylindrowy silnik, 22 kunie mechaniczne i były pod przednim siedzeniem ten silnik się chował. Zwykle takie omnibusy miały hotele na przykład, żeby swoich gości transportować. Tutaj mamy jakieś saneczki.
I piękny samochodzik, pięknie odrestaurowany marki Hupmobile. To też będzie jakiś całkiem początek XX wieku, 908 zgaduję. Zgaduję, a teraz patrzę, 910, no pomyliłem się o 2 lata. 750 dolarów ówczesnych kosztował. A tu z 1907 roku Anderson Motor Buggy. Tutaj mamy Diligence Passenger Coach, ale to nie jest przypadkiem kolejowy pojazd. Konie go ciągnęły, a potem lokomotywy parowe. To też było ciągnięte przez kunie. Dorożka taka cała zabudowana, żeby tam się chronić przed deszczem. Natomiast tu jest pomysł kolei, która miała jeździć przez całą Amerykę. Cały ciekawy system zawieszenia tego. Zero emission z prędkością 1000 km na godzinę, czyli 50 tysięcy pasażerów na godzinę mogłaby przewozić. Oczywiście to miało być w rurze, w której prawie że próżnia była, więc nie było oporów powietrza. No i to na magnesach się unosiło do góry. Więc te koła, on nie jechał na tych kołach, to pewnie w momencie jak się zatrzymywał, to tylko koła były potrzebne, no ale to jest teoria, a w praktyce to musimy to dopiero zobaczyć. W Ameryce to jest masa problemów, na przykład z wykupywaniem ziemi. To nie jest tak jak w Chinach, że w Chinach po prostu powiedzą, że tędy pójdzie kolej i wszyscy się muszą zgodzić, a w Ameryce wszyscy się sądzą ze wszystkimi, żeby jak najwięcej pieniędzy wydrzeć od tych, co chcą zbudować taką kolej, i to wszystko trwa i kosztuje niesamowite pieniądze. To chyba trzeba by pick-upem nazwać, albo ciężarówką. Dwa cylindry, całe 14 koni. Downsizing, teraz mamy downsizing. On miał 142 cale sześcienne, czyli ile to jest? Czekajcie, 300 to było 5 litrów.
Czyli to było 2,5 litra. 2,5 litra pojemności prawie, że i 14 koni. No może ten downsizing nie jest taki zły after all. Tu mamy modele różnych latających urządzeń, samolotów. Columbia, prom kosmiczny, rakiety. A tu mamy modele różnych samochodów. To jest wystawa po prostu samolotów, które McDonald produkował. I cały program był o tym panu, Sanford McDonald, założyciel firmy McDonnell Douglas. I no niesamowity gość. No dowiedziałem się tu bardzo ciekawych facet, przede wszystkim o charakterze tego człowieka, jak ważne dla niego było, żeby wszystko robić dobrze, żeby właśnie wszystko, no człowiek honorowy, a równocześnie bardzo przyjacielski. Cała firma McDonald, według ludzi, którzy tutaj opowiadali o tym, to była jedna wielka rodzina. Wszyscy się tam znali, wszyscy, no, nie tak jak dzisiejsze korporacje, gdzie tam wyścig szczurów mamy, tylko był tam naprawdę rodzinna atmosfera. A McDonald produkował między innymi Phantoma, F3 Demona, McDonnell 220, pasażerski samolot, Mercury, kapsułę Mercury, Gemini, kapsułę lądownika Gemini, Saturn 5, aha, trzeci segment rakiety, która wyniosła ludzi na Księżyc. F-15 to ich produkcja, C5, FA-18 Hornet, prom kosmiczny, Apache, samolot, helikopter Apache, no i parę innych rzeczy też, DC-9 albo MD-80, potem się nazywał MD-11. Te MD-11 sporo jeszcze lata jako cargo pojazd. C-17 wojskowy transportowiec. Sporo samolotów, które są znane wszystkim. Wystawa o FedExie. FedEx zaczął w 1973 roku. Miał 389 osób, tam pracowało 14 małych samolotów mieli. Przez 2 lata dopłacali do interesu. Teraz mają 100 tysięcy samochodów, 300 tysięcy ludzi zatrudniają, 660 samolotów.
Latających do 375 lotnisk na świecie. I ponad 10 milionów paczek codziennie przesyłają. A zaczęli od 186 paczek do 25 miast. No i koniec zwiedzania. Skromniutko, skromniutko. 13 dolarów dla emerytów, 15 normalny bilet, 7 dla dzieci. Ale prawdę mówiąc, no bardzo fajny eksponat, tylko niewiele ich było, więc to nie jakieś wielkie mecyje to muzeum. Jedziemy dalej.